Witajcie widzowie, z tej strony Pitr osiemdziesiąt i dzisiaj y, wszyscy mają problemy y, z Robloxem. Nie wiem, co się dzieje, ale zobaczcie. Wszystko ma to samo. Ja nawet zaktualizowałem i nic się nie dzieje. Więc nie wiem, co się dzieje. O nie, dobra. Dobra. I zobaczcie, co się stanie. <clears throat> Niby da się to zrobić forgot password username. Da się niby wejść. Ale to nie działa i pokazuje tylko znajomych oraz gra się buguje. Więc wszyscy mają te problemy. <clears throat> Nie mam. O, widzicie? To wszystko sam. Podejrzewam, że jest problem serwerów, więc dzisiaj dwudziestego dziewiątego października to yy, po prostu na pewno nie zagracie na telefonie w Roblox. Nie wiem, jak jest na komputerze. No ale tak czy siak z tej strony yy, mówię Pitr osiemdziesiąt, yy, zasubskrybujcie i dajcie lajka. I też mi sami napiszcie, czy coś się takiego stało, bo wszyscy mają y, problemy. Nara. To nara widzowie. Sub i like.